Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, kłaniam się nisko, Tomasz Banasik. Cykl spotkań zabawy bez telewizora. Sięgam do mojej magicznej księgi i już mam dla Was zabawę. Wyścigi pluszowych zabawek. Fajna zabawa, prawda? Co nam jest potrzebne? Sznureczek, patyczek, pluszowa zabawka. Sznureczek wiążemy na patyczku i dowiązujemy drugi koniec, oczywiście do naszej pluszowej zabawki. Następnie dzieci mają za zadanie zwijać ten sznureczek na tym patyczku, dzięki czemu maskotka przesuwa się szybciutko, a my mamy wyścigi pluszowych zabawek. Można je zrealizować w domu, gdzie powierzchnia na przykład jest gładka, panele i kafle, które mamy na podłodze, zabawki będą dużo szybciej się poruszały, a można oczywiście urządzić tego typu zabawę w ogrodzie. A jeśli jesteśmy w ogrodzie, to po tej zabawie przechodzimy do kolejnej zabawy. Zamiatanie piłek. Świetna zabawa, naprawdę. Co nam jest potrzebne? Dwie miotły, dwa pudła, dwie piłki. Możemy grać różnie w tą grę. Pierwszy sposób jest następujący. Dzieci mają za zadanie miotłą uderzyć w piłeczkę i trafić w pudło do bramki, bo pudło to nasza bramka. Albo zabieramy jedną piłeczkę i dzieci po prostu grają do dwóch bramek. Fajna zabawa, prawda? Potem rozciągamy sznurek między dwoma drzewami na przykład, dajemy dzieciom piłkę, ustawiamy po dwóch stronach sznurka i dzieci przerzucają piłkę. Ćwiczymy wtedy ich chwyt. To taka łapana siatkówka. Następnie możemy pokazać oczywiście chwyty dłoni i pokazać, jak piłeczkę się odbija, zarówno paluszkami, jak i sposobem dolnym. Zapraszamy na nasz kanał, lajkujcie nasze posty, udostępniajcie nasze posty. Projekt Leśne Igrzyska, cykl spotkań zabawy bez telewizora. Kłaniam się nisko, Tomasz Banasik, pozdrawiam serdecznie, cześć!